Zyskała naśladowców. Przykład?
Project South Africa.
Apartheid w R P A. Projekt Wybrzeże.
Yes, I was assigned to the team Project Coast.
Monitorowałam go.
They were researching ways to genetically bioweapons lethal diseases.
Cel: broń biologiczna wymierzona w czarną ludność.
Did they succeed?
Udało się?
No, thank God.
Na szczęście nie, ale praca Davenporta wciąż inspiruje.
But the work of Davenport continues to inspire.
Sorry, orientation.
Przepraszam, zajęcia się przedłużyły.
Don't worry about it.
Nic się nie stało.
Orientation?
Jakie zajęcia? Jestem przewodnikiem nowych studentów.
That's great.
Świetnie.
Oh, um, uh, I know it was just your birthday, so.
Niedawno miałaś urodziny.
Oh,
Nie musiałeś, ale chciałem.
Yeah, I mean, If you open it,
Otwórzmy.
those are
Moi biologiczni rodzice.
I was adopted.
Nie znałem ich. Byłem adoptowany.
And my
A moi właściwi rodzice adopcyjni są wspaniali, ale
Jak się ucho. Jej patrz, patrz na furię, ucho. Misiu.
fun.
dobrze wiedzieć, skąd pochodzimy.
Mm. Się ucho zawinęło.
Furia. Kici, kici, kici.
Try it on.
Włóż.
I also thought, uh, seemed like a good twenty-one year old.
Chciałbym też zabrać cię na koncert. Odpowiedni prezent, moim zdaniem.
yeah. That's, that's great.
Świetnie, dziękuję.
Aha, to jest